Siemanko, z tej strony Maras i witam was w nowym odcinku vloga. Dzisiaj będzie troszeczkę na szybko, ale będzie drugi odcinek, to wam zaznaczę od razu. I więc tak, wczorajszym jeden materiał mnie bardzo mm, nie rozbawił, tylko zwrócił szczególną uwagę na kilka problemów związanych w internecie. Pewnie się już domyślacie, o co chodzi, większość z was widziała już ten materiał, a chodzi mi o projekt Grażyna Żarko, bardzo fajnie ukazujący. I teraz tak, o co chodziło w projekcie? No to chodziło, żeby władować jedną osobę do internetu, która by wszystkich wnerwiała i zobaczyć reakcję ludzi i na ich bezkarność w internecie. Bardzo fajnie zrobione, mi się spodobał. Yy, naprawdę pomysł nie z tej ziemi. Gratulacje dla pomysłodawców i wykonawców. Znaczy, może pomysłodawca był jeden, ale nie wiem. I teraz tak, no i gratulacje dla samej aktorki, bo bardzo fajnie mm, to było zrobione. Mi się to podobało. I ogólnie też dałem się po części w konia zrobić, bo kumpel podesłał mi ten ostatni chyba vlog w linku i mówi: zobacz tą babkę, co tam wyprawia i jak ciśnie po wszystkich. No i teraz tak, ja sobie obejrzałem krótki ten vlog, no pomyślałem sobie, głupkowaty materiał i nic więcej, tylko jeszcze z ciekawości sprawdziłem sobie inny materiał i patrzę, o, ostro po niej jechali. A ja się sam, no, raczej unikam wypowiedzi o innych, ponieważ nie jestem taką osobą, która by zaraz po wszystkich jechała, ponieważ nie znam prywatnie. No i to była pierwsza kwestia, no i zakończyłem oglądanie tego całego kanału, pomyślałem, że nie jest wart. No i teraz w moich subskrypcjach pokazało się, że niektóre osoby, osoby lubią ten film Grażyna. No dobra, no to ja sobie na to wszedłem i normalnie oniemiałem. Naprawdę bombowe, bombowo zrobione. I e, fajnie twórcy pokazali ten problem bezkarności. I na końcu przy napisach końcowych e, ładnie to skomentowali. No i nie dziwię się, że się bali, bo jest kilku nawet takich osób, którzy uważają, że aktor to osoba raczej e, prawdziwa i e, utożsamiają się nawet, pamiętam, kiedyś był taki materiał w telewizji z Andrzejem Grabowskim odnośnie Kiepskich. No i <clears throat> niektóre osoby do niego pisały, że naprawdę uważają go za y, kiepskiego y, z Ferdka. No i u niego to wzbudzało uśmiechy politowania i unikania odpowiedzi.
No i teraz tak, <clears throat> jedyną rzecz, która mnie teraz dziwi, teraz wszyscy, co po tej Grażynie jechali, to teraz wszyscy solidarnie mówią, yy, mówią, że naprawdę fachowo wykonana robota i ja się z tym zgadzam, ale najlepszą karą, jaka była, to było yy, wypowiedzi tych osób, komentarze, yy, co yy, oni mówili. No i to pokazuje raczej yy, poziom naszego polskiego YouTube'a, a nie po prostu wolności słowa. Ponieważ ja uważam, można w materiale rzucić yy, cholerami, kurwami, tam różnymi rzeczami, żeby po prostu uatrakcyjnić materiał, a nie po prostu yy, jechać po jakichś osobach. Możecie się zgadzać z poglądami lub nie, możecie to bardziej yy, interpretować, po prostu zrobić kreatywną krytykę, a nie yy, żenadę i chamstwo. No i co? Jeszcze raz yy, grube yy, brawa dla twórców, pomysłodawców i wykonawców i dla tej aktorki, bo naprawdę bombowo to jest zrobione. I oczywiście zaraz zobaczcie link w opisie filmu, będziecie mogli sobie obejrzeć ten cały materiał. I wrzucę dla porównania ostatniego chyba vloga, jaki miała. No i zobaczycie, jak to wszystko wyglądało. Tak więc ja byłem Maras, to był mój vlog. Trzymajcie się, do usłyszenia, cześć.